Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nagrywam następny odcinek z remontu Zipa. Jak widać, to już jest silnik wsadzony, już jest wszystko pomontowane, trochę takie jaja były z nim, ponieważ rozrząd, wszystko było dobrze postawione, wszystko podpinane, jak widać. No, ale nie chciał się wkręcić dalej na obroty. Palić, palić, trzymam wolne obroty. To dla mnie w ogóle dziwne było, bo tak to no chociaż wiadomo było, że coś jest nie tak z gaźnikiem. A gaźnik jak odpalić i trzyma wolne obroty, jest już dobrze wyregulowany. Nie ma co już kombinować. A jakby nie odpalał w ogóle, czyli rozrząd. A odpalać odpalał, czyli rozrząd by odpadał. A była taka błaha rzecz, taka jak zawory się poluzowały i przez to nie chciał odpalać. Teraz pokażę, jak pięknie pali. Fajnie. Jeszcze luzu nie ma dokładnie. Zaraz. Czemu rozrusz nie działa? Dobra. Dobra. Musicie chwilę poczekać. Teraz. No. Teraz pali. Jak widać, silnik jest jeszcze na dotarciu. Silnik jest na dotarciu, więc nie będzie jeszcze tak wszystko pięknie, elegancko chodziło. Nie mogę też tak długo, bo mama moja śpi, więc nie będę ryzykował. No i co tu więcej mówić, no. Ciężko było to ogólnie złożyć. No może jakbym to rozbierał, to byłoby mi to łatwiej. A gościu, kurwa, jeszcze łańcuch za mocno napięty. To się zaraz rozuje. No to więc nie wiedziałem, jak dokładnie, gdzie te wszystkie śrubki idą. I się służyłem głównie tak, jak to zapamiętywałem. Tak jak, może inaczej, tak jak mi z filmików, bo to wszystko z filmików jednak ustawiałem. Wszystko. A zawory też nie były najłatwiej do ustawienia po takim remoncie, bo tak to jest obojętnie, jak one będą pracować. Byle żeby nie były za ciasno i żeby nie miały luzów, a tu muszą być już idealnie obydwa tak samo. Będzie jeden inaczej, będzie już go zamulało, nie będzie miał siły, żeby ciągnąć na żadnym biegu.
Więc i co tu mam dalej mówić, no. Będę go na pewno sprzedawał, żeby kupić sobie coś mocniejszego, bo już jednak mocy brakuje. A jeżeli ktoś będzie chętny, to zapraszam, dogadamy się z ceną. I co tu więcej mówić o nim? No, ładnie pali, wszystko pięknie teraz chodzi. Tak bym tego chciał. Tyle, że jest jeden minus, bo nie przemyślałem tego wcześniej. Mogłem to trochę wcześniej zrobić. Kurwa, jaki tu burdel jeszcze. Żeby wymienić tą przednią zębatkę na większą. On teraz ma chusteczkę siły, ale nie ma praktycznie żadnych osiągów. Więc tą zębatkę będę mu wymieniał. Bodajże o dwa zęby większą, żeby mu założyć. Żeby słabszy był trochę, a jednak żeby przyspieszenie miał o dużo większe. No i co no. Nie widzieli, polecam oglądać, jeżeli ktoś ogląda, no to wie, z czym się smagałem. Ogólnie jak zacząłem to składać, to na pierwszy dzień to siedziałem w garażu do wpół do 12 w nocy. Wszystko mu pozakładałem, to co mi tu przywozili, to co wiedzieliśmy, że będzie najlepsze. Oprócz tego modułu. Bo jeszcze go nie sprawdzałem, czy on jest w ogóle dobry, więc to mogę zrobić i zobaczyć, czy on będzie dobry, co to jest w ogóle ten za moduł. Ale myślę, że będzie dobry, bo będzie miał trochę lepsze te zrycie. Ale tak myślę, że będzie teraz już wszystko w porządku. Ogólnie go złożyłem. Bardzo mam problem ze sprzęgłem teraz. Z regulacją sprzęgła. Nie wiem dlaczego. Nie sprzęgło, ale tak mi się zdaje, że na wszystkich biegach mnie nie ciągną, nie? Ale na ostatnim biegu gdzieś tak dziwnie się jedzie, to jakby ciągło sprzęgło. Obroty wchodzą, a licznik po chwili reaguje. Nie wiem, może to wina jest licznika jednak, że przy od 70 do 80 praktycznie nie reaguje już. Nie wiem. Zobaczymy zresztą, jak to jest. A jak go docieram, to jest moja tajemnica. Bo docieram go swoimi sposobami. Też nie powinno czterosuwa docierać. No co tu więcej mówić, no. Następny odcinek na pewno chyba przed sprzedażą, jedynie, że tego nie zdążę zrobić. Będę cały przód rozbierał.
Żeby to zdążyć zrobić, żeby wszystko już chodziło na perfekt. Ale on nie chodzi teraz o to, że coś tam jest nie tak z nim. Tylko chcę po prostu wszystkie styki poczyścić. Szarik! Wyjdź! Bo on od nowości, z tego co się dowiadywałem, nie był w ogóle tu nigdzie czyszczony. Żadne te styki, nic. A nie chcę, żeby mnie kiedykolwiek zawiódł teraz. Więc wolę to sobie poczyścić. Te styki, nie styki. Zobaczyć, w jakim stanie tam są te kable. Jeżeli będą w jakimś masakrycznym stanie, to więc to będę chciał zrobić. Wymienić też te kable, żeby to już wszystko było na tip-top, a nie jeszcze jakieś cudynka. No i co? Następny odcinek będzie na co zwracać uwagę przy kupnie motocykla i czy opłaca się napalać na jakiś motocykl. No i to wszystko w tym odcinku. Elo, trzymajcie się.